Miniaturka! Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Ze mną jest Radek, a ja jestem Kuba i dzisiaj opowiemy Wam o bardzo ciekawych rzeczach.
Tak, powiemy wam dzisiaj, czym są Ewangelie, czym jest słowo Ewangelia.
Dokładnie, a słowo Ewangelia jest słowem e, greckim. Myślimy często, e, ja mi się na przykład bardzo kojarzy z czterema Ewangeliami, czyli po prostu utworami jakimiś tam po prostu literackimi. Ale to jest...
To są nie tylko pewne utwory, pewne dzieła, które znajdziemy w Biblii, ale to słowo Ewangelia, ono ma pewne znaczenie.
Dokładnie. A znaczy ona tyle co dobra nowina
Dobra nowina o Jezusie Chrystusie.
i o Jego Królestwie Niebieskim. Na dobry początek otwórzcie swoje e, Biblię na objawieniu jeden pięć i tam zobaczycie tekst o miłości Bożej. I Bóg jest miłością i miłuje nas. I co ciekawe, tam czasownik jest napisany, napisany w formie teraźniejszej, dlatego e, to jest dla nas bardzo istotne. Ponieważ pokazuje nam to, że Bóg miłuje nas teraz. Nie, mił, nie, nie, za, nie zaczął miłować albo nie przestał, tylko po prostu cały czas nas kocha, ze względu na to, że Bóg trwa przez cały czas. On jest poza czasem i właściwie On jest w każdym momencie czasu.
Mhm.
I to jest bardzo ciekawe.
Tak, i Jego miłość się nie kończy. Ona nie jest jedynie dla ludzi, którzy żyli kiedyś, na przykład dla tych pasterzy czy mędrców, który, którzy przyszli przywitać Jezusa, jak się narodził.
<laughs> Czyli tych wybranych po prostu.
Tak, nie tylko dla nich, ale miłość jest również dla nas.
Tak. A właśnie bardzo ciekawym okazem tej miłości jest śmierć Jezusa Chrystusa na krzyżu. Ta łaska, która wylewa się właśnie z tego wspaniałego, właściwie to okrutnego miejsca, ale dla nas wspaniałego, ponieważ Jezus tam za nas zmarł. I zmarł za co?
Zmarł ze względu no, na nasze grzechy, które popełniliśmy.
Dokładnie. Dokładnie. No i a propos grzechów, to jak wiemy, w starożytnym Izraelu ludzie składali ofiary z baranów. I co było ciekawe, to chodziło o to, że to był symbol, który wskazywał na kogoś, kto miał za te grzechy zapłacić.
Tak, dokładnie. Symbol, który wskazywał na Jezusa, który kiedyś miał przyjść i, i właśnie umrzeć za grzechy ludzi. Ale dlaczego on właściwie musiał umierać? Z czego to wynikało?
No to właśnie wynikało z tej grzeszności natury ludzkiej, ponieważ wyobraźcie sobie, że jest sąd i jesteście winni, ale przychodzi ktoś, kto mówi, że wiem, że ten człowiek jest winny, ale ja poniosę za niego karę. Czy jakąś grzywnę, czy, czy jakieś, jakąś odsiadkę w więzieniu, to po prostu on całość tej kary o, mm, odbywa za was.
Mhm.
Na tym to polega mniej więcej grzech, czyli i odkupienie przez Jezusa na krzyżu.
Tak jest. No niestety, gdy Pan Bóg stworzył człowieka, ludzie zgrzeszyli.
On wyraźnie powiedział, że zapłatą za grzech jest śmierć.
Mhm.
To jest ta kara, tak?
Tak.
Ale jednak możemy uniknąć tej kary dzięki temu, co zrobił Pan Jezus.
Mhm.
Dzięki Jego śmierci.
Dokładnie.
I tu bardzo wyraźnie w sumie widzimy właśnie tę miłość Boga do nas, że no, On po prostu nas nie zostawia samych w takim stanie, w jakim się znaleźliśmy, w tym stanie, w którym jesteśmy skazani na śmierć, tylko po prostu przychodzi i umiera zamiast nas.
Czyli zdejmuje z nas wyrok w zawieszeniu.
No.
<laughs> Dobra. I możemy to zobaczyć, że właśnie to jest bardzo ciekawe, że opis Boga to jest opis baranka. Bo tak jak jest napisane, że jest cichy i pokornego serca, tak samo jest łagodny jak baranek. Ale też ma inną naturę. Na przykład e, też mówi się, że Jezus jest lwem z plemieniem, plemienia Judy. Więc zobaczcie, jaka szeroka perspektywa. I, i właściwie dokładnie co oznacza to, że on jest lwem.
No, gdy spojrzymy sobie na lwa, widzimy, że jest to bardzo potężne zwierzę, które właściwie jest określane jako król zwierząt i, i tak samo z Bogiem, tak samo z Panem Jezusem. On jest królem. On jest królem, który jednak w pewnym momencie historii staje się barankiem, takim łagodnym i pokornym. No, widać tu bardzo duży kontrast. Z jednej strony lew, król zwierząt, a z drugiej strony baranek, który przez tego lwa może być zjedzony.
Tak. Tak, ale widzimy też tą wspaniałą pełnię Boga, że jak człowiek po prostu coś ma, to, czego, to czasami po tej drugiej stronie tego nie ma, a Bóg ma po prostu całe spektrum, aby móc to dobrze zapewnić. Teraz otwórzcie z kolei Apokalipsę pięć dziewięć lub Księgę Objawienia, jak to woli, jakie nazewnictwo. I tam jest opisane to, jak ważna jest ofiara Jezusa i jak ludzie dzięki niej mogą przebywać. Bo to nie jest takie, ponieważ yy, mogli przebywać bezpośrednio przez grzeszenie. Ale to się stało yy, niemożliwe ze względu właśnie na grzech, który yy, popełnili po prostu nasi rodzice. Yy, pra rodzice, no Adam i Ewa. Yy, I po prostu możemy się cieszyć tym, że Jezus zmył z nas grzechy i możemy bezpośrednio przychodzić do naszego ukochanego Boga i wznosić do Niego nasze prośby. To byłoby niemożliwe, ponieważ tam, gdzie jest Bóg, a jest święty, czyli po prostu jest wyodrębniony, oddzielony i nie ma wkoło Niego grzechu.
Tak. Bóg jest po prostu oddzielony od wszelkiego zła. A niestety my zostaliśmy przez ten, te zło dotknięci, więc no, tak po prostu nie możemy przebywać w obecności Boga, bo to by nas zniszczyło.
Mhm. Dokładnie. No, dokładnie. No i to jest właśnie też dobre przejście do tego, żeby zastanowić się, jakie to ma skutki. Czyli ta grzeszność, niegrzeszność, ofiara Jezusa. No i takie skutki są, że po prostu musimy się opowiedzieć po którejś ze stron. Ponieważ to nie jest takie mm, rozmyte, nie ma odcieni szarości.
Niestety. <laughs> Ale cudownie, że właśnie jest to takie proste, że kiedy uwierzymy w Jezusa Chrystusa, to możemy przestać być grzeszni. I to jest ważne, ponieważ toczy się wielka walka w niebie, w tym świecie duchowym, w tej sferze duchowej, ponieważ y, musimy po prostu podjąć wyzwanie, czy idziemy za, za tym, co dobre, co Boże, czy za tym, co grzeszne. A dokładnie jak można odczuć ten grzech?
Tak.
<laughs> Dobra, to jak można odczuć ten grzech?
No, odczuwamy właściwie to chyba każdego dnia, bo jak sobie w ogóle spojrzymy na to, jak wygląda nasze życie, czy nie doświadczamy w nim cierpienia? Każdy z nas doświadcza, czy jakichś przykrych sytuacji w szkole, w pracy, czy może tragedii w jakimś życiu rodzinnym.
Mhm.
Ja nie będę tutaj podawał przykładów, ale, ale każdy z nas no, po prostu nie ma łatwego życia. I to wszystko jest właśnie ze względu na to, że no właśnie, że kiedyś ktoś popełnił złą decyzję.
No właśnie i możesz wybrać drogę, którą pójdziesz. Czy pójdziesz drogą tą, która sprawi, że świat będzie coraz gorszy i będzie coraz naprawdę bardziej niebezpieczny, bo czy to wojny, czy to zabójstwa, gwałty i różnego tego typu rzeczy. Chociażby nawet osobiste porażki, to, że nie jesteś, albo ja, albo ty, albo ktokolwiek z nas nie jest w stanie cieszyć się naprawdę z życia, to wszystko jest skutek grzechu. Ale jeżeli będziemy uważać, że stwierdzimy, że idziemy za Bogiem, to be, przebywając w Jego obecności, On będzie nas przemieniał. I z naszej wiary, i z tego, że się z Nim po prostu spotykamy na co dzień w modlitwie czy w czytaniu Pisma, będzie się przejawiało właśnie to czynienie dobra. Dołączenie do tej dobrej strony. A kiedy nie, no to niestety będziemy powodami do, do szerzenia się tego ogólnego zła.
Tak. I właśnie dlatego pamiętajcie o tym, że Jezus nie przyszedł sobie tutaj na ten świat tak po prostu, ale On miał naprawdę cel i misję i, i to wszystko, co zrobił, jest dla nas. Teraz każdy z nas musi podejmować decyzję każdego dnia. Czy opowie się za stroną Jezusa, czy przyjmie to wszystko, co On zrobił i czy w Jego mocy będzie chciał czynić dobrze, czy nie.
Dokładnie. Dokładnie. Bo czynienie dobrze też nie jest takie trudne, bo są różne zadania. Możesz na przykład być tym, który głosi bezpośrednio Ewangelię. Możesz być tym, który zaopatruje tych, którzy głoszą Ewangelię, ale możesz też być tym, który po prostu sprawia, że, że Kościół jest wspaniałym miejscem, w którym leczeni są ludzie z po prostu złości tego świata.
No, no jo.
No jo.
<laughs> Tak, no i słuchajcie, właściwie tak naprawdę to chcemy wam jeszcze tylko powiedzieć, że życzymy wam właśnie naprawdę takiej super wspaniałej relacji z Bogiem, bo to jest naprawdę piękne doświadczenie, gdy możemy każdego dnia e, przebywać razem z Panem Jezusem, modlić się do Niego i wybierajcie dobrze.
Tak.
A w następnych odcinkach chcemy wam powiedzieć o poselstwie i drugiego, trzeciego anioła, które ostrzega nas przed zwiedzeniem szatana.
Wybierajcie dobrze.
Szatana, który chce zabrać nam to, co dobre, to, co oferuje nam Bóg.
Także wyczekujcie następnego odcinka i tam widzimy się następnym razem.